Witajcie, kochani. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze, że to jest dla Was dobry czas z Panem. A jeśli tak nie jest, to dajmy się przytulić Jezusowi. Pobądźmy blisko przy Nim, tak żeby nasze serce doznało ukojenia. I zaprośmy Ducha Świętego na to spotkanie. Duchu Boży, Duchu Święty, Duchu, który jesteś miłością, potrzebujemy być otuleni Tobą. Potrzebujemy doświadczać Twojej mocy i Twojej czułości. Potrzebujemy mieć oparcie w Tobie, jasne światło, prostą drogę przed sobą. Duchu Święty, Ty chcesz nas oświecać. Ty nie żałujesz nam wszelkiego dobra, wszelkich darów. Nade wszystko prosimy Cię o Twoją obecność, o to, byśmy mogli być wrażliwi na Ciebie, na to, byśmy dali się porwać, kiedy wieje Twój święty wiatr, tam, gdzie Ty chcesz nas porwać. Daj, byśmy byli podatni na Twoje tchnienie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy wszedł do świątyni, zaczął wyrzucać sprzedających, mówiąc im: napisano, dom mój będzie domem modlitwy, a wy zamieniliście go w kryjówkę bandytów. I nauczał codziennie w świątyni. A wyżsi kapłani i nauczyciele pisma, a także przywódcy ludu, szukali okazji, aby go zgładzić, lecz nie wiedzieli, co mogliby zrobić, bo cały lud słuchał go z zapartym tchem. Dzisiaj krótki fragment, ale jakże mocny. Jezus wyrzuca ze świątyni tych, którzy tam sprzedają. Mocno do nich mówi, że to jest dom modlitwy, że to jest Jego dom. I nie chce, żeby to była kryjówka bandytów. Mi osobiście bardzo bliski jest obraz domu.
I bardzo mnie to cieszy, że Jezus mówi o domu, o takim miejscu, które jest zamieszkane. Jak wierzę, ten dom, który jest w nas, to nasze serce, nasza świątynia, zamieszkane jest przez Bożego Ducha, przez Boga Ojca, przez Jezusa. Nie wiem, jak wy sobie wyobrażacie dom. Myślę, że dom Boży jest miejscem pełnym cichości, łagodności, pełnym miłości, pokoju, przyjęcia. No bo zobaczcie, kiedy myślimy sobie o domu, niezależnie od tego, jakie mamy doświadczenia, czy dobre, czy trudniejsze, to zwykle chcielibyśmy, żeby dom to było miejsce bezpieczeństwa, miejsce takie przyjazne dla nas, byśmy mogli się rozwijać, byśmy mogli spokojnie patrzeć w przyszłość, byśmy mogli wzrastać, umacniać się. I myślę, że kiedy Jezus zobaczył, że ten Jego dom nie jest domem modlitwy, że świątynia stała się kryjówką bandytów, to naprawdę Jego serce pękało. I tak też walczy o nas. Każdy z nas jest świątynią, Bożym domem. I naprawdę Jezusowi pęka serce, kiedy w naszym sercu jest bałagan i nieporządek. Pęka mu serce, kiedy my cierpimy, kiedy życie nam się nie układa, kiedy nie możemy sobie poradzić. Bo On naprawdę chce, żeby to było miejsce modlitwy, żeby nasz dom, nasze wnętrze, nasze ciało było miejscem modlitwy. Modlitwy, czyli ciągłego przebywania z Panem. Rozmawialiśmy ostatnio z dziećmi, czy to jest możliwe, żeby modlić się nieustannie. W pierwszym momencie któreś dziecko powiedziało, że nie, nie, to jest niemożliwe, nie możemy cały czas się modlić. Ale po dłuższej rozmowie doszli do wniosku, że modlitwa to jest pamiętanie o Panu Bogu w sercu, nawet jeśli w tym momencie nie mogę do Niego mówić, bo jestem zajęty czymś innym. No i wtedy już stwierdzili, że skoro tak, to jest możliwe, by modlić się nieustannie.
Porównaliśmy to sobie do rodziców, że przecież kochają oni rodziców przez cały czas, chociaż nie są z nimi cały czas i cały czas do nich nie mówią. To jednak kochają ich i mają ich w sercu i myślą o nich. Bardzo łatwo to przyszło dzieciom, takie porównanie. Myślę, że my też możemy potrzebować takiego spojrzenia, że ta nieustanna modlitwa, że to, że w moim sercu ma się odbywać nieustanna modlitwa, to jest to właśnie taka świadomość Bożej obecności i we mnie, i w moich braciach, i w rzeczywistości, która mnie otacza, że On jest. I wszystko, co robimy z miłością, jest też modlitwą. To, że mama karmi dziecko, to może być jej modlitwa, jej miłość dana temu dziecku, Panu Bogu. Zobaczcie, że Pan Bóg nam daje rzeczywistość taką zwyczajną do tego, byśmy Go kochali. To, co mamy na co dzień, to wszystko ma służyć nam do miłości, do tego, by nasze życie było nieustanną modlitwą. Są takie domy modlitwy 24/7 i myślę, że to jest piękne, naprawdę przepiękne, że spotykają się ludzie, którzy uwielbiają Pana nieustannie, że nie ma w tym przerwy. I my nawet jeżeli nie mamy możliwości być w takim miejscu, to my też możemy uwielbiać Pana 24 godziny na dobę. Po prostu życiem. Życiem. Tak sobie postanawiam i tak zakładam, że chcę, żeby moje życie było na Bożą chwałę, by przyniosło Mu radość. Cokolwiek nie będę robić, to wszystko jest dla Niego. Mój dom będzie domem modlitwy. Tego pragnie Jezus dla nas. Dobry Ojcze, pragniemy, by nasze życie było taką przestrzenią, w której będzie toczyć się nieustanna modlitwa, nieustanna pamięć o Bożej obecności, nieustanne głoszenie chwały Bożej. Pragniemy, by w naszym życiu objawiały się Twoje cuda, by słowo Boże zamieniało się w ciało, by ludzie, którzy będą przy nas, mogli odetchnąć.
Pragniemy, by nasza praca, nasza posługa, by wszystko to było przesiąknięte Bożą obecnością, pamięcią o tym, że jesteśmy ukochani, że jesteśmy wybrani, że Pan nas zbawił i odkupił, że On oddał życie. Wszystko po to, byśmy byli szczęśliwi na wieki. Ojcze, zapieczętuj nasze serca, tak byśmy mogli należeć do Ciebie, w jakimkolwiek stanie się nie znajdujemy. Byśmy rzeczywiście byli Twoją własnością, Twoimi dziećmi, dziećmi światłości. Kochani, dobrego Bożego dnia. Wszystkiego, co najlepsze.